Cześć, witaj w kolejnym filmie na moim kanale. Jestem Norbert i dziś zajmiemy się etymologią nazw. Bardzo często, kiedy jedziemy na wakacje, kompletnie nie zastanawiamy się nad tym, skąd wzięła się nazwa tego konkretnego miejsca czy miasta, do którego jedziemy. W tym odcinku wychodzę temu naprzeciw. Pokażę Wam dzisiaj siedem jednych z najbardziej popularnych turystycznych destynacji w krajach arabskich oraz ich etymologię, a następnie w kolejnym filmie przedstawię Wam większe arabskie miasta, niekoniecznie te turystyczne. Gotowi? Jalla! Hurghada. Ten egipski kurort, który po arabsku brzmi Al-Ghardaka, zawdzięcza swoją nazwę roślinie, której naukowe określenie to nitraria z rodziny łużnikowatych, a po arabsku albo gharkad, albo ghardak. Z językowego punktu widzenia widzimy tutaj, że w zeuropeizowanej nazwie miasta gardłowa głoska ghain przeszła nam w h, a języczkowe kaf przeszło w d, żeby było nam łatwiej to wymówić. Jak wskazują fakty historyczne, rybacy z arabskich grup etnicznych Żuhejna, Rashaida i Maaza po dokonanych połowach spotykali się pod takimi roślinami, których rosło mnóstwo na tym terenie, aby spędzić czas, między innymi w rejonie dzisiejszego portu w Hurghadzie. Od tego też symbolicznego zwyczaju narodziła się dzisiejsza nazwa Hurghada. Drugi z najbardziej znanych kurortów w Egipcie to Sharm el-Sheikh, a jego poprawna arabska wymowa to Sharm el-Sheikh. Warto zwrócić uwagę na fakt, że w egipskim dialekcie bardzo często określenie rzeczownika al będzie brzmiało el. Składa się z dwóch członów. Sharm to po arabsku zatoka, ale również pęknięcie, szczelina. I tutaj, jak zobaczymy na geografię Synaju, widzimy, że faktycznie góry poniekąd pękają w miejscu, w którym znajduje się miasto. Sheikh faktycznie znaczy szejka, ale też starca, przywódcę, wskazując tutaj dialekty beduińskich ludów zamieszkujących ten teren przed laty. Stąd też jednym z dosłownych tłumaczeń tej nazwy jest Zatoka Starca. Sharm el-Sheikh jest również miejscem spotkań przywódców światowych, w tym mediacji między krajami bliskowschodnimi. Stąd też nazywa się go miastem pokoju, Madinat Salam. Agadir to jeden z najpopularniejszych marokańskich kurortów. Swoją nazwę zawdzięcza językom Berberów, a dokładniej Taszylhit, używany w południowo-wschodnim Maroku. Są to języki znacznie różniące się od arabskiego. Posłuchajcie sami.
Ɣ yat tagant ɣ llan kigan n imudar, izdɣ yan yilw idusn icqqan, d yan ugḍiḍ igan igzi icwan.
Słowo Agadir znaczy ufortyfikowany spichlerz w skalistych miejscach w celu ochrony lokalnych farm przed wrogami, który był często budowany w formie cytadeli. W Maroku istnieje wiele miast o tej samej nazwie, więc pełna nazwa tego kurortu to Agadir Nighir, oznaczający warowny spichlerz na wzgórzu. Zapis Agadir po arabsku jest dość wyjątkowy, gdyż zawiera on często literę G, nieistniejącą w alfabecie arabskim, a którą możemy napotkać na przykład w języku perskim.
Istnieje wiele teorii dotyczących nazwy miasta Marakesz. Jedna z nich wskazuje na słowa w języku Tamazigh, Amur Ekusz, co dosłownie znaczy Ziemia Boga. Druga teoria głosi, że z racji tego, że Marakesz był obiektem licznych najazdów plemion sąsiednich, a również przecinał szlaki handlowe, zwykło się mówić Murłukusz, co znaczy mniej więcej przejdź i oddal się. Co ciekawe, jeszcze nie tak dawno, bo aż do początku dwudziestego wieku Maroko było nazywane właśnie Królestwem Marakeszu, a nazwa Marakesz w znaczeniu Maroko wciąż jest obecna, na przykład w języku perskim. Susa to trzecie pod względem wielkości miasto w Tunezji i bardzo popularny kurort. Po arabsku brzmi tak samo jak po polsku – Susa. Jedna z teorii mówi, że jego nazwa wzięła się od greckiego słowa sosousa, oznaczającego uratowana, gdyż Susa przetrwała wiele ataków ze strony plemion wschodniogermańskich, Wandalów. Są jednak historycy, którzy spierają się z tą teorią i twierdzą, że źródło tej nazwy tkwi w językach berberskich, gdyż istnieje wiele podobnych miejsc nazwanych tak samo, choćby w Maroku. Z drugim tunezyjskim kurortem Hammamet sprawa jest dość prosta. Dosłownie w języku arabskim Hammamat oznacza w liczbie mnogiej łaźnie rzymskie, które znajdowały się w tym mieście. Obecnie słowo hammam znaczy również zwykłą łazienkę. Jeżeli odejmiemy jednak jedno m, słowo to będzie oznaczało gołębie, hammam, a w liczbie mnogiej hamamat, których też w tym regionie jest sporo i od których mogła również wziąć się nazwa tego miasta. Tutaj poprawna arabska wymowa wymaga użycia gardłowej spółgłoski h. Ras El Khaimah jest jednym z siedmiu emiratów, na które składa się państwo Zjednoczone Emiraty Arabskie. Stolicą tego emiratu jest miasto o takiej samej nazwie, które staje się coraz częściej miejscem wypoczynku dla Europejczyków. Dosłownie w języku arabskim znaczy szczyt namiotu, gdyż słówko ras może znaczyć albo głowę, albo właśnie szczyt czegoś, a chejma to namiot. W polskiej wersji wymowa jest oczywiście uproszczona do zwykłego h. Historycznie nawiązuje do pałacu królowej Szeba, pochodzącego z okresu miasta Dżulfar, pomiędzy trzynastym a szesnastym wiekiem. Twierdzi się, że jest to jedno z najstarszych osad na terenie Emiratów. Według niepotwierdzonych arabskojęzycznych źródeł nazwa miałaby być związana z namiotem, który był rozbijany przez królową i górował na wzgórzu nad prosperującym miastem. To tyle na dziś. Mam nadzieję, że ciekawostki te zainteresowały Was i przybliżyły Wam choć trochę świat arabski. Etymologia jest bardzo ciężką i trudną dziedziną nauki, gdyż bardzo często nie ma jednej konkretnej odpowiedzi na pytanie, skąd wzięła się ta nazwa, a wiele teorii może zaprzeczać samej sobie. W następnym filmie zajmiemy się większymi arabskimi miastami i oczywiście ich etymologią. Z tego miejsca chciałbym serdecznie zaprosić do subskrypcji kanału i do zobaczenia w kolejnym filmie. Ma'as salama!